Cześć, z tej strony Tiger i dziś gramy sobie w Euro Truck Simulator dwa. Jakby ktoś się pytał, czemu jest taki głos Dafa, to jest mod dźwiękowy. Ja dziś robię taki krótki objazd po Lublinie. Wyjeżdżam ogólnie z warsztatu, bo byłby wcześniejszy odcinek, gdyby nie to, że się mi zepsuł. Gdzie było pokazane, jak jadę z Krakowa do Lublina. Jakby ktoś też pytał, to gram na kierownicy Q-Smart Suzuka Pro szesnaście. szesnaście S W szesnaście bodajże. Nie wiem, tam jakoś pewny nie jestem. Gram na skrzyni automatycznej. Bo niestety ta kierownica ma shiftera, ale to jedynie do sekwencji. Jak, o, jak przełączę, to mogę też zmieniać biegi, w sensie drążkiem. No, ale ja wolę jechać na automacie. Nie wiem, gdzieś tu zaraz stanę z boku. To będzie koniec odcinka. Ogólnie odcinek miał być taki krótki. Wiem, że trochę za wcześnie stanąłem, tak nawet bardzo za wcześnie. Oj, że źle stoję. No ale czy mi się to ciągle myli? Szkoda, że na takie parkingi nie można wjechać. Znaczy wjeżdżać, bo bym sobie tu wjechał. Gdzieś musi być jakiś przystanek, co na przystanku stanę.
Oj, lag jest. Oj, właśnie, czasami sorry za lagi. Ale no... Sprzęt taki sprzęt. Normalnie to bym na kompie nagrywał, ale za słaby jest net. Znaczy, nie, net, za słaby sprzęt. Po prostu się, no, no nie da się. dwadzieścia jeden F P S-ów wtedy jest i ja nie wiem, czy ktoś by to chciał w ogóle oglądać. Po co nagrywać coś, podcierać sprzęt, jak... No jak i tak z tego nic nie wyjdzie. Zrobię taki maksymalnie pięciominutowy filmik. Chciałbym zobaczyć, jak się to przyjmie w ogóle. Oj, wyłącz w ogóle. No i wracam z tej samej strony, jakaś taka nawrotka się zrobiła. I nie ma żadnego parkingu, to sobie tu stanę. Oczywiście sobie stanę byle jak, bo mi się nie chce jakoś ładnie stawać. A zajmę sobie wszystkie miejsca, co no jestem V I P-em w końcu. Dobra. Także to by było na tyle. Cześć.